Ana da Silva Miguel z Angoli, tiktokerka skazana na więzienie za krytykowanie prezydenta. Maria Kalesnikawa z Białorusi, aktywistka polityczna uprowadzona i uwięziona za domaganie się zmian w kraju. Ogba Haszat z Egiptu, student przetrzymywany w areszcie za działalność jego brata na rzecz praw człowieka. To tylko trzy z grona setek osób, którym w tym roku chce pomóc Amnesty International, organizując maratony pisania listów do lokalnych władz. Do tej inicjatywy przyłączyły się szkoły T E B Edukacja w Olsztynie.
Listy, które mają wspierać osoby niesłusznie aresztowane, które działają na rzecz praw człowieka czy też praw kobiet. No i no niestety w, w innych państwach no, zostały aresztowane, no i w ten sposób możemy, możemy ich wspierać.
Wspólnie z uczniami szkół T E B Edukacja udział w akcji wzięły również Szkoła Podstawowa numer jeden w Barczewie, Niepubliczna Szkoła Podstawowa imienia Janusza Korczaka w Dobrym Mieście oraz Szkoła Podstawowa numer dwadzieścia dwa w Olsztynie. Historie osób, którym w tym roku ma pomóc maraton, zrobiły duże wrażenie na młodych ludziach.
Piszemy do osób, które są uwięzione właściwie y, z bardzo różnych powodów, które są, y, nie są powodami według mnie, które jakby sprawiają, że można kogoś uwięzić na, na bardzo długi czas. No, niektórzy są y, zamknięci w więzieniu na, na dwanaście lat na przykład za to, że chcą pomóc.
Piszemy listy do prezydentów i do osób ukaranych niewłaściwie, którzy doznali niesprawiedliwości w swoim kraju. Tak samo ja bym mógł być na jego miejscu. No to jest przejmujące ogólnie.
Dla części uczniów pisanie tradycyjnych listów to zupełnie nowe doświadczenie.
Zakładam, że na co dzień listów piszecie albo mało, albo piszecie wcale.
E, Jest to nowe doświadczenie, jeszcze nie mieliśmy takiej okazji pisać listy e, i wydaje mi się to fajną alternatywą.
Maraton pisania listów to tylko jedna z wielu inicjatyw charytatywnych, w które włącza się T E B Edukacja.
Złoty Wrzesień jest to kampania podnosząca świadomość na temat chorób nowotworowych wśród dzieci i młodzieży. Kolejną taką akcją jest wolontariat na medal. Projekt prowadzony przez Fundację Przyszłość dla Dzieci, w której nasi, nasi uczniowie również realizują.
Maraton pisania listów to największa tego typu akcja na świecie. Każdego roku między dwudziestym szóstym listopada a dziesiątym grudnia w okolicach Międzynarodowego Dnia Praw Człowieka miliony ludzi jednoczą siły, żeby upomnieć się o konkretne osoby, których prawa są łamane. Niejednokrotnie na skutek tej inicjatywy ich los się odmienia.